Kolejne wyróżnienie trafia do grupy Niewiadów. Zapraszamy Zygmunta Spychałę, wiceprezesa zarządu Niewiadów, Polska Grupa Militarna. Gratulacje.
Gorące brawa, drodzy Państwo.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować za otrzymane wyróżnienie. Jesteśmy bardzo zaskoczeni, że zostaliśmy zauważeni jako Grupa Niewiadów, Polska Grupa Militarna. W sumie jest to bardzo duże wyróżnienie dla nas, jesteśmy bardzo ważni, ponieważ przygotowując się do każdych targów, staramy się jak najlepiej pokazać, zaprezentować również swoją markę, stoisko i to, co robimy. Dlatego między innymi oprócz tego, co tutaj Państwo widzicie na naszym stoisku, to żeby dać przekaz dla wszystkich uczestników, żeśmy wyszli z propozycją wykonania baneru na zewnętrznym elewatorze, gdzie każdy może zobaczyć, czym się zajmujemy, gdzie jest numer naszego stoiska, żeby trafił bez dodatkowych pytań i żeby mógł zapoznać się z naszą ofertą. Myślę, że to było bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ gości mieliśmy bardzo, bardzo dużo i zainteresowanie w tym roku było naprawdę ogromne.